To jak Cię Twój nos denerwuje i masz kartofelka, no to co stoi na przeszkodzie zrobić go szczuplejszego, bo światło się rozrządza tu na dobry centymetr, widzisz to?
Mhm. Mhm.
A jakbyśmy zrobiły nowy grzbiet, to masz światło tylko na szczycie i tworzymy ostrą grań <laughs> z nosa.
Mhm.
Czyli i również gubimy to. I wtedy jak, popatrz, jak nie widzisz tego i nie masz tej fali, bo tu jest zagłębienie, tu górka, tu zagłębienie, tu górka.
Mhm. Mhm.
Czyli lekko pofalowany nos, kończący się kartofelkiem na końcu.
Mhm.
No to jesteś idealnym pacjentem do kwasu hialuronowego w nosie.
Za dużo.
Aż operacja to za dużo u Ciebie.
E, jakby
Nie jest bezpieczny, bo tu jest bardzo dużo bardzo <laughs> gęstych naczyń.
Mhm.
Jeśli się robi to nieumiejętnie, nie używając kaniuli, kłując bez planu tam, gdzie wydaje nam się, że potrzebujemy, a tam jest naczynie, można wejść w tak zwaną martwicę części nosa, bo zembolizujemy część naczynia ślepego, bezobocznego krążenia krwionośnego, które spowoduje niedokrwienie, niedożywienie w tlen i w krew danej części nosa i po prostu robi się martwica nosa.
Mhm. Mhm.
Oczywiście można to odwrócić. I jeśli taki niepokojący objaw pod tytułem zaczerwienienia albo powrót do zaczerwienienia z, z tej anemizacji poprzez dotyk jest zbyt długi, wtedy podajemy hialuronidazę w to miejsce.
Mhm.
Dlatego warto chodzić do gabinetu, gdzie potencjalnie tą hialuronidazę się też podaje.
Okej. Mhm.
Pani nos jest do zrobienia cały kaniulą, więc jest Pani bezpieczna.
Mhm.